No, przyszła z domu, kurwa, pierdolnęła, kurwa, kurtkę i kurwa zakupy na ten pierdolony jebany fotel. I co tu jeszcze będzie leżało? Powiesz mi? Pieluchy, kurwa, wszystko. O, ile to czasu tam leży na tym parapecie? Ile czasu to leży na parapecie, pytam się ciebie. Karolina, ile to czasu leży na parapecie?
Długo?
Długo. Co ty się bierzesz za sprzątanie w kuchni?
Tak chyba dobre zrobiła?
To z jedną komorę sobie tylko sprzątnij z tym. Z lewo zmywaku. Po chuj ci dwie, jak tu już od czterech dni, kurwa. Do...
Przecież wczoraj gotowałeś?
A z obiadu od ilu dni leży? To wczoraj gotowałem, no to pokaż. To ten garnek wczoraj gotowałem, oto. I te talerze wszystkie też wczoraj gotowałem? Co? No pytam się ciebie. Ciasto kiedy było zjedzone?
Zbieram na święta, żeby były te pająki.
Zbierasz na święta, o tutaj. Bułki też, kurwa, i chleb otwarty też zbierasz na święta? No słucham cię. Co jeszcze zbierasz na święta? Nic już nie zbierasz na święta? To dobrze, to nie zbieraj na święta, bo święta spędzisz, kurwa, sama. I to ci gwarantuję. Happy end, kurwa.